Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam poradnik czy tutorial, jak dodać czyjś kanał do polecanych na swoim kanale. Jak większość z Was wie, wszystko to się od jakiegoś czasu zmieniło. W momencie, kiedy mamy zupełnie inną edycję, inny wygląd YouTube'a. Dlatego postanowiłem, że zrobię ten tutorial. I tak, co należy zrobić? Przechodzicie w zakładkę Dostosuj kanał. Następnie dodaj sekcję. Polecane kanały. Wpisujemy tutaj polecane kanały i w tym tutaj w wyszukiwarce wyszukujemy kanał, który chcemy dodać do, czy polecić na naszym kanale. Dodam kilka tych kanałów. Daję, zatwierdzamy OK. Obecnie teraz mamy już praktycznie zrobione to, czyli polecane kanały, ale musimy jeszcze zatwierdzić. I w tym przypadku bardzo ważne, wciskamy opublikuj. Przechodzimy, przejdź na kanał i w tym momencie, jak widzicie, nic się dodatkowego nie wyświetliło. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Czasami jest to błąd przeglądarki, może YouTube'a, ale wystarczy poczekać chwilkę i odświeżyć stronę. Wejdę jeszcze raz na informację, odświeżę stronę główną jeszcze raz i jak widzicie, od razu pojawiła się zakładka polecane kanały. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Zostaw łapkę w górę, poleć mój kanał. Nie zapomnij również zasubskrybować. No i co? Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.